Słuchawki pamu Slide Mini atakują mnie ostatnio wszędzie. Albo ktoś już je ma, albo ktoś zamówił i czeka, albo ktoś pyta, czy warto je kupić, albo przynajmniej o nich słyszał, bo wyświetla mu się milion reklam na fejsie. Chińczycy mocno inwestują w promocję i wydali nawet trochę kasy na współpracę z gwiazdami NBA, co uważam za doskonałe posunięcie, bo nikomu w kwestii oceny jakości brzmienia i słuchu muzycznego nie ufam tak jak zawodowym koszykarzom. W każdym razie zamówiłem te słuchawki, bo nasłuchałem się, że są najlepsze w swojej cenie, no i są spoko, tylko nie przesadzałbym z tymi ochami i achami. Na mnie zrobiły kiepskie pierwsze wrażenie i mimo że wszystko jest już ok, to ten słynny niesmak pozostał. No dobra, może drugie wrażenie było słabe, bo jak zobaczyłem ładne pudełeczko, lekki, dobrze wykonany futerał z USB typu C, zestaw gumek, żeby dopasować sobie słuchawki idealnie do ucha i torebkę pokrowczyk, to byłem pod wrażeniem, bo spodziewałem się, że za 250 zł to w komplecie można dostać co najwyżej kopa w dupę. A do tego funkcjonalnie PaMu są świetne, choćby dlatego, że futeralik wspiera ładowanie indukcyjne, co po pierwsze jest super wygodne, a po drugie to chyba najtańsza rzecz z tą funkcją oprócz szczoteczek do zębów. No w słuchawkach to się zaczyna raczej od takich 3 razy droższych. No dobra, ale rozpakowałem te słuchawki, podnieciłem się, sparowałem, włączyłem i szybko okazało się, że lewa gra całkiem nieźle, bo prawa nie grała w ogóle. Dziwna sprawa. Przez pierwsze 2-3 dni, niezależnie od tego, do czego PaMu podłączałem, tak w 30% przypadków zdarzało się, że jedna z słuchawek nie łączyła. Później problem zniknął, nie mam pojęcia dlaczego, ale nadal jest we mnie taka nutka niepewności za każdym razem, kiedy je wyjmuję. A teraz będzie też w Was. Nie musicie mi dziękować. Drugi problem był taki, że droższe słuchawki Bluetooth, których ostatnio używałem, czyli dwa modele Jabry i AirPodsy, pozwalały mi się łączyć z dwoma sprzętami naraz, czyli kiedy słuchałem czegoś na kompie, to dźwięk leciał z kompa, kiedy ktoś do mnie dzwonił, to przełączało się z automatu na smartfon i tak dalej. Fajna opcja na przykład do pracy, tutaj tego nie ma, po czasie przywykłem, ale szkoda. Skoro mamy to z głowy, możemy przejść do pozytywów. Zasięg jest bardzo w porządku. Czasami coś mi tam przerwało, ale nie częściej niż w Jabrach i nie częściej niż w procesjach na Bożym Ciele. Żadnych opóźnień nie zauważyłem, super. Rozgadywać się o brzmieniu tanich, bezprzewodowych, małych słuchawek to tak jak napisać książkę na 1000 stron o opakowaniu cukru. Można, ale trochę bez sensu, no jak cukrzy to jest ok. Moim zdaniem PaMu grają w porządku we wszystkich gatunkach, czasami trochę za bardzo dołem i ogólnie nie liczcie na dźwiękową ekstazę, ale jest przyzwoicie. Za tę cenę absolutnie się nie rozczarowałem. Czas pracy mi bardzo zaimponował, bo żeby rozładować slajdy, trzeba je mieć w uszach przez 10 godzin bez przerwy, czyli cały dzień piwniczenia bez kontaktu z innymi ludźmi. A w połączeniu z energią z kejsika wychodzi w sumie 30 godzin. Ostatnia kwestia to sterowanie dotykiem i teoretycznie działa ok, czyli jak pasniecie sobie słuchawkę, to pauzuje utwór, jak przytrzymacie, zmienia poziom głośności i tak dalej. I to generalnie nie zawodzi, tylko że teoretycznie to na przykład lody są bardzo smaczne, tylko że jak położycie je na kotleta schabowego, to wypadałoby jeszcze wcześniej sprawdzić, czy jedno z drugim się dobrze łączy. Przez kilka pierwszych dni często delikatnie poprawiałem sobie te słuchawki w uchu i wystarczyło, że lekko je puknąłem, żeby aktywować jakąś funkcję.
Później w przypływie geniuszu wyrobiłem sobie nawyk łapania w takich sytuacjach za ich końcówki, a nie główną część i Wam też to polecam. I wtedy będzie dobrze. Czy dałoby się zrobić to lepiej? Moim zdaniem tak, gdyby wymagały na przykład dwóch, a nie jednego pysnięcia do pauzowania. Ale żeby zakończyć optymistycznym akcentem, to poprawiałem je w uchu tak tylko dla zasady, bo tak jak obiecałem gwiazdy NBA, pamu Slide z uszu nie wypadają nawet wtedy, kiedy w nich biegam, a kilkanaście kilometrów razem zrobiliśmy. I podczas treningów i grały ok, i tłumiły dźwięki z otoczenia lepiej niż AirPodsy, co do momentu, w którym nie przejedzie mnie samochód, którego przez to nie usłyszę, bardzo mnie cieszy, bo mogę skupić się na muzyce. Trochę sporo wad tutaj wymieniłem, ale tak naprawdę to jeden problem już minął, drugi sam nauczyłem się omijać, trzeci to tylko kwestia rozpieszczenia mnie przez droższe słuchawki, więc pewnie się zdziwicie, ale ogólnie polecam. Według mnie brzmią wystarczająco dobrze, na pewno będę ich dalej używał na mieście. Czas pracy i opcja ładowania indukcyjnego są rewelacyjne i jasne, nie oceniam ich tak dobrze jak znacznie droższych AirPodsów, ale oceniam lepiej choćby od też znacznie droższych konkurentów Nokii albo od tych popularnych Xiaomi. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, walcie śmiało w komentarzach. Zostawcie suba, żebym poczuł, że to co robię ma jakiś głębszy sens. Śledźcie mnie w mediach społecznościowych, żebyście wiedzieli, co tam jeszcze szykuję. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.